Jesteśmy na mapie Torowisko. W ostatnim filmie mówiłem, że to koniec gry PZ trójką, jednak trochę się przeliczyłem. Chyba trzeba w końcu aktywować to premium i szybciej zbierać expa. Ale mniejsza, widzę już moje ulubione cruisery, bo przecież zawsze muszę jakiegoś załatwić. Nie trafiłbym go i tak. A drugi jak najbardziej. 14 TP, nie grałem nim, nie wypowiem się. Ale widać, że ma sporo miejsca do przebicia. <laughs> Cofa się i już nie ma gąsienicy. Znaczy prawie. Tam stoi ta D2, ale to byłby cud, jakbym trafił przez te rzeczy. Słaba PZ na wykończeniu gdzieś tam jeździ. A tu znowu ten. Może go dobiję. Ha, spojrzał na mnie, ale nie zareagował, no to ma. Stuart popędził, jak gołąb czy jastrząb. Podjadę kawałek do przodu, tam stoją dwa czołgi. Będzie mój.
I ten też. Brawo, jakieś dwa medale zdobyłem. No, sporo uszkodzeń.